Nowoczesne, bogato wyposażone w pomoce dydaktyczne z misją i tematami przewodnimi związanymi m.in. z ochroną przyrody, naukami ścisłymi czy tradycją regionu. Takie świetlice powstają na terenie Gminy Wiejskiej Kłodzko. W minioną sobotę otwarto obiekt w Młynowie.
Ja się bardzo cieszę, że wracamy do normalności i możemy otworzyć kolejną świetlicę, to już trzecią z sześciu budowanych. Ta akurat świetlica powstała z programu obszarów wiejskich. Wniosek składał Ośrodek Kultury.
Świetlica tematyczna czterech żywiołów w miejscowości Młynów będzie udostępniona dla mieszkańców 3 razy w tygodniu w godzinach od 16 do 20. Jest tutaj zatrudniony świetlicowy, który będzie dbał o urozmaicenie czasu wolnego dla mieszkańców, również dla najmłodszych.
Cały program to jest budowa trzech twórczych świetlic tematycznych w Młynowie, w Drożkowie i w Gorzuchowie. Całość opiewało na kwotę 2 227 000, dofinansowanie ponad 1 224 000. Ta akurat świetlica jest wybudowana za ponad 600 tysięcy złotych przy dofinansowaniu ponad 350 tysięcy złotych. W ramach programu rozwoju obszarów wiejskich jako gmina złożyliśmy też wniosek na budowę trzech świetlic tematycznych w Łącznej, którą już żeśmy otworzyli, w Kamieńcu też otwarta i została nam do otwarcia jeszcze świetlica w Roszycach.
Zastanawialiśmy się wspólnie z wójtem i poprzednim wójtem też, w jaki sposób i gdzie uderzyć i w jakie obszary. Myślę, że ze względu na to, że jest tutaj rzeka, że jesteśmy związani gdzieś tam z naszą ziemią, są kamieniołomy w Młynowie i dlatego był taki pomysł, a fizyka to jest taka dziedzina bardzo mocno związana z człowiekiem, chociaż dość nielubiana przez uczniów, ale bardzo, bardzo fajną dziedziną, którą tutaj dzieci poznają z innej strony. Ze względu na to też, że jestem nauczycielem, to myślę, że należy pokazać nie tylko fizykę, ale i chemię, że to nie jest taki goły przedmiot, który tylko trzeba się uczyć, uczyć i nic z tego nie ma. To są bardzo ciekawe przedmioty, a myślę, że dzięki doświadczeniu dzieci zobaczą, że jest to bardzo, bardzo fajna rzecz.
Przewodnim tematem świetlicy jest woda. W związku z tym doświadczeni instruktorzy będą prowadzili tutaj zajęcia chemiczne. Dzieciaki będą mogły uczestniczyć w różnych doświadczeniach laboratoryjnych. Nie ukrywam, że wyposażenie tej świetlicy jest bardzo na wysokim poziomie. Oprócz mikroskopów czy różnych naczyń laboratoryjnych mamy gry planszowe, książki edukacyjne, które zapewne wspomogą działalność tej świetlicy. Mam nadzieję, że świetlica ta również będzie przyjazna dla seniorów. Nie wykluczamy tutaj wieczorki poetyckie czy taneczne dla najstarszych mieszkańców Młynowa.
Pierwsze warsztaty chemiczne miały już miejsce w trakcie otwarcia, a mali laboranci pod okiem nauczyciela przeprowadzali doświadczenia. Niezależnie od działań tematycznych miejsce ma przede wszystkim służyć mieszkańcom wsi.
Bez ludzi nie ma niczego. Pandemia nam to pokazała, że jeżeli jesteśmy w odosobnieniu, to praktycznie nas nie ma. Jeżeli nie będą ludzie się ze sobą spotykać, nie będą rozmawiać, To sami zdziczejemy i zostaniemy sami w domach, a jeżeli będziemy sami, to nikt nie będzie wiedział, co się z nami dzieje. Sami nie będziemy wiedzieli, na jakim, że tak powiem, etapie swojego życia jesteśmy, jeżeli nie będziemy się konfrontować, rozmawiać. Myślę, że takie miejsca są potrzebne. Ludzie może czasami boją się kogoś zaprosić do domu z różnych względów. Do świetlicy łatwiej jest przyjść, porozmawiać z kimś na przeróżne tematy.
Otwarcie uświetniły występy taneczne Akademii Ruchu Goworów.